Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No i tym razem będą to monety prosto z Lombardu. I oczywiście wybrałem tylko te, które nie miałem, a wydatek 40 zł. No i oczywiście pierwszą monetą, którą Wam pokażę, są 2 centy z Karaibów z królową Elżbietą II. Drugą monetą jest jedna korona z Islandii z 1980 roku. Kolejną trzecią monetą są 2 szylingi z Ugandy z 1987 roku. Mamy 500 pesetas z królową Zofią i Karolem I. I jest ona z 1988 roku. Kolejna moneta to 5 centów z Antyli Holenderskich i pochodzi ona z 2000 roku. Kolejna dziwaczna moneta to jest 5 państw Indii z 1993 roku. <clears throat> Przepraszam, ale mam trochę jakby taką chrypkę. I kolejna moneta z Ugandy, tym razem jest to 1 szyling z tego samego roku, z 1987. Kolejna wielokątna moneta z Jamajki, tym razem z 1990 roku, jest to 1 cent. I tutaj malutka moneta jest to 1 cent z Antyli Holenderskich i tym razem pochodzi ona z 93 roku. I najstarsza moneta, jaką kupiłem w Lombardzie, to jest 25 centymów z 1904 roku. I jest ona z II Republiki Francuskiej. Kolejną monetą jest moneta z Arabii Saudyjskiej, przepraszam, z Maroko i jest to 1 dirham z 1965 roku. Mamy 5 pensów z Irlandii z 1982 roku.
I od razu Wam przedstawię dwie monety z Kiribati. I ta srebrna to 5 centów z 1979 roku, a brązowa to 1 cent z 1992 roku. Mamy 10 sukres z Ekwadoru z 1991 roku. Jest ona w stanie menniczym. Mamy szekel izraelski, jest to 1 szekel. No i nie wiadomo z którego roku, musiałbym odszyfrować na internecie. Mamy centa z Singapuru z 1994 roku. Kolejną monetą jest właśnie 10 centów z Jamajki z 1996 roku i przedstawia ona Paula Bogla. Jest napisane DRT Excellent Paul Bogle National Hero. I mamy jeszcze przedostatnią monetę, jest to 5 centów z Nowej Zelandii z 1967 roku. Wycofane z obiegu już są 5-centówki, 2-centówki, 1-centówki z Nowej Zelandii. Obecnie najniższym nominałem jest 10 centów w Nowej Zelandii, a 5 centów w Australii. I do rzeczy, ostatnią monetą jest 2,5 guldena z 1970 roku z królową Julianą. I właśnie tak się składa, że to byłoby na tyle. Nie zapomnijcie o subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!